Przy projektowaniu stron na desktop często stajemy przed takim wyzwaniem, jak wyświetlić tekst, żeby był czytelny, żeby nie rozlewał się tak na całą szerokość ekranu, albo chcemy wyświetlić obok siebie kilka elementów. Do tego najlepiej użyć układu kolumnowego i w tym wideo pokażę, jak to zrobić przy użyciu bloku, z, który jest dostępny po zainstalowaniu wtyczki Kadence Blocks i ten blok nazywa się Row Layout. Po kliknięciu Row Layout wybieramy najpierw rodzaj układu, który nam pasuje. Będzie go można zmienić później. Później. Na tą chwilę wybieram ten układ. Jest to układ, który będzie się składał z dwóch sekcji. Mam już treść dodaną wcześniej, więc teraz ją sobie tylko przeciągnę, zaznaczę, złapię za sześć kropeczek i przeciągnę w tą kolumnę, do której mi tu pasuje, czyli do tej pierwszej kolumny, a paragraf przeciągnę sobie do drugiej kolumny. No i w zasadzie mam już gotowe. No i jeszcze mówiłam o tym drugim przypadku, kiedy chcę wyświetlić obok siebie kilka tak samo sformatowanych elementów. Do tego proponuję podejść tak, żeby założyć sobie Row Layout z jedną sekcją, wstawić do niej zawartość, którą potrzebujemy w jednej sekcji, czyli na przykład nagłówek, obrazek, no i załóżmy, że jeszcze sobie dodam podpis. I teraz chcę kilka sekcji, które będą tak samo wyglądać. Do, żeby to osiągnąć, klikam sobie tutaj na dole na sekcję, tak żeby wybrać wszystkie elementy, które mam w tej sekcji i tą sekcję sobie powielam. Mam już sekcję powieloną, e, zmieniam sobie jej zawartość. No i mam już całą zawartość, całą planowaną zawartość, tylko teraz bym chciała, żeby wyświetlała się obok siebie. Jak, jak tu zauważyliście, założyłam dwie sekcje i żeby je ustawić obok siebie, potrzebuję przejść do ustawień Row Layoutu. W Row Layoutie Zakładając row layout, wybrałam, że ma się wyświetlać jedna sekcja w całym rzędzie. Teraz to zmienię, że jednak chcę mieć dwie kolumny w jednym rzędzie. Gdybym chciała ich więcej, to mogę postępować tak jak przed chwilą, czyli dalej sobie wybrać sobie którąś sekcję i powielać. A jeśli któraś z sekcji jednak ma mieć zupełnie inną zawartość, to mogę dodać sobie pustą sekcję albo puste sekcje i dodać tą zawartość tutaj od nowa. I w ten sposób tworzę, tworzę layouty. Co jeszcze można zrobić z takim row layoutem? Otóż wiele, wiele różnych rzeczy. Jedną z takich podstawowych opcji formatowania mamy dokładnie taką jak w przypadku innych bloków w edytorze blokowym, czyli możemy sobie wybrać, że chcemy, żeby ten row layout wyświetlał się w trochę szerszym układzie niż domyślny. Żeby to zrobić, muszę przejść do ustawień row layoutu, czyli klikam sobie tutaj na dole strony w row layout i wyświetla mi się pasek tych podstawowych ustawień dotyczących row layoutu i między innymi tutaj mamy opcje dotyczące wyrównania, więc mogę zwiększyć szerokość, wtedy będzie ten row layout wyświetlał się nieco szerzej niż domyślny cały układ strony, lub mogę wybrać sobie pełną szerokość. Taki układ byłby dobry, gdybym miała tylko obrazki, wiele obrazków, na przykład galerię zdjęć albo cały szereg logotypów. W tym przypadku zostawię sobie zwiększoną szerokość i jak tutaj w międzyczasie zauważyliście, przełączałam się na dole między tym, gdzie teraz jestem, co chcę teraz edytować. Można też korzystać tutaj z przeglądu dokumentów. Tutaj wyraźnie widać, jakie mam bloki założone. Widać, że mam teraz dwa row layouty i w row layoutie, tutaj w tym row layoutie są dwie sekcje. Tutaj jak rozwinę, widzę, że mam trzy sekcje, więc mogę się tutaj łatwo przełączać.
I teraz chciałabym jeszcze pokazać kilka najczęściej przeze mnie używanych ustawień dotyczących row layoutu i sekcji. Row layout zwykle używamy po to, żeby zgrupować też jakąś zawartość, więc proponuję najpierw zaczynać od ustawień całego row layoutu i w row layoutie, tak jak już tutaj przed chwilą pokazywałam, oprócz ustawienia ilości kolumn, możemy sobie zmienić układ zawartości, czyli, czyli pierwotnie wybrałam sobie układ taki, że tytuł ze zdjęciem są w węższej kolumnie, ale mogę jednak zmienić zdanie i przestawić ten układ tak, żeby zdjęcie było większe lub żeby te kolumny były równe. Jeśli żaden z tych predefiniowanych układów mi nie pasuje, można by też zmieniać tą szerokość tutaj ręcznie, ale tego nie polecam, ponieważ przez to na stronie będziemy mieć układy o różnych proporcjach i niekoniecznie będzie to dobrze wyglądać. Przy okazji tutaj też proponuję sprawdzić, jak będzie wyglądać strona przy różnych szerokościach ekranu, w takiej szerokości tabletowej, zwłaszcza na mobilu. Tutaj możemy decydować, czy na mobilu treść ma się wyświetlać jedna pod drugą, czy tutaj również chcemy zachować układ kolumnowy. W przypadku e, takim jak tutaj, że mamy tekst, to zdecydowanie lepszy będzie układ taki mm, jeden pod drugim. Natomiast w przypadku e, tych, e, gdy ten układ jest zastosowany do wyświetlenia kilku punktów startowych, no to może się okazać, że taki układ obok siebie będzie ok. Natomiast no, tutaj pewnie by trzeba było zmniejszyć wielkość czcionki. Ok, wracam do ustawień row layoutu i przełączę się z powrotem na desktop. Blok Kadence'owy Row Layout ma naprawdę dużo opcji, ale najczęściej korzystam tylko z kilku i w zakładce ze stylami wybieram na przykład kolor tła.
Też może być potrzeba dobrania innego koloru tekstu, jeżeli wszystkie teksty w danym row layoutie mają być innym kolorem, no bo jeśli ustawiliśmy na przykład mocny, mocny kolor tła, to możemy też chcieć zmienić kolor tekstu. To najlepiej to robić tutaj w tym miejscu, a nie robić tego pojedynczo przy każdym bloku, przy każdym elemencie. Często też korzystam z ustawień dotyczących odstępów i paddingi to są te odstępy wewnętrzne, które są widoczne zwłaszcza właśnie jeśli mamy ustawione tło, czyli jeśli mam ustawione tło i chcę, żeby ta zawartość jeszcze mocniej tutaj była, miała jeszcze więcej światła, jeszcze była bardziej tutaj wyróżniona, to dodaję sobie większe odstępy. Natomiast jeśli chcę odkleić, czy tutaj zwiększyć odstęp od poprzedniej treści, to dodaję sobie, ustawiam sobie tutaj margines. Oprócz tych ustawień tutaj na desktop mogę też sprawdzić, jak to wygląda na mobilu. No i po przełączeniu się na wersję mobilną mogę stwierdzić, że jednak tutaj potrzebuję nieco mniejsze odstępy po to, żeby ta treść była nadal czytelna.